To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi. Federico Fellini. Felliniego oczywiście rozpoznałem na ekranie, zobaczyłem jako młody bardzo chłopak, jako normalny widz kinowy w Polsce. Zobaczyłem jego La Stradę. No i po prostu byłem zachwycony, ale wszyscyśmy byli tym filmem zachwyceni. To był taki film, który nikogo nie dzielił, no po prostu nie sposób się było tym nie zachwycić. Ja wprawdzie zauważyłem coś, co się potwierdza, mianowicie, że cenzura, robiąc kontrolę tego filmu, który był kontrowersyjny dla cenzury, bo to jest film wyraźnie religijny, o wyraźnym wskazaniu na istnienie Boga, o którym jest w dialogach. Otóż okazuje się, że te dialogi w napisach przez interpunkcję, a właściwie to nie jest interpunkcja, przez ortografię zostały sfałszowane. Bo tam, gdzie Il Matto, czyli ten linoskoczek, szaleniec, mówi o Panu, i to jest oczywiście Il Signore, i to jest Bóg, to tu jest napisane z małej litery o Panu i nie wiadomo, o którym Panu jest mowa. I tą drogą <laughs> cenzura uczyniła ten film strawnym dla ówczesnej władzy i dlatego on wszedł na ekrany. Bo pamiętam, że kiedyś nawet z jakimś cenzorem rozmawiałem, czy oni kiedykolwiek o tym dyskutowali między sobą i on coś takiego pamiętał, że była mowa, że żeby temu filmowi pomóc, trzeba mu troszkę zaszkodzić. No coś po prostu aber, aberracyjnego właściwie. Jak dzisiaj oglądam La Stradę, widzę, że tam jest pewna, po włosku by się powiedziało, forzatura, jest coś wymuszonego przez to, że Giulietta Masina no jest niewiarygodna jako dziewczynka, będąc kobietą prawie czterdziestoletnią na ekranie. Ale ponieważ to jest bajka, to poza pierwszymi scenami, gdzie to troszkę uwiera, potem jak ona jest sama, to już we wszystko możemy uwierzyć. No a film jest niezwykły, zresztą Noce Cabirii, które próbowały powtórzyć La Stradę, powtórzyły ją bardzo, bardzo szczęśliwie. To jest też uroczy film, ujmujący, strasznie ciepły i pełen takich dobrych intencji. No ale potem wszystko, co dalej zrobił Fellini, Dolce Vita jest przejmującą tragedią i jest naprawdę bardzo głębokim filmem. No a osiem i pół jako film autotematyczny jest jednym z bardzo niewielu filmów autotematycznych, które mnie zachwyciły, bo rzeczywiście powiedział mi coś o moim świecie, czego ja nie wiedziałem. Powiedział mi coś więcej. Wreszcie ja jestem wielkim entuzjastą filmu, który nie doczekał się takiej dobrej opinii powszechnie, w razie krytyka go chyba nie doceniła. To jest według Uczty Trymalchiona Petroniusza, adaptacja zrobiona dla Felliniego, Satyrikon. Jedyny film, który znam, oparty o narrację, o literaturę, o całą strukturę literacką świata przedchrześcijańskiego, a więc zupełnie innego świata, w którym nie ma nadziei, w którym nie ma zbawienia, w którym życie do niczego nie prowadzi. I to jest niezwykle dobrze wyczute. To jest film, który jakby odtworzył rzeczywistość, no zupełnie nie do porównania z Quo Vadis, którym na przykład wiadomo, czy tam wszyscy gladiatorzy, to są wszystko filmy myślane w kategoriach dwudziestego wieku, acz osadzone w starożytności. Natomiast tutaj Fellini wszedł w starożytność i patrzy na nią ich własnymi oczami. I wtedy dopiero możemy sobie zadać pytanie, jakby świat wyglądał, gdyby nie było chrześcijaństwa. Za to szalenie Felliniego lubię, lubię jego Ginger and Fred, bo pracowałem z operatorem Guardinim, który, Guerrierim, który ten film fotografował. No więc opowiadał mi liczne anegdoty o tym, jak ten oszpecony i postarzony Mastroianni budził ogromną rozpacz swoich wielbicielek, no bo był łysawy i postarzony o ileś lat, a potem jak wychodził ze studia, to znowu był piękny i młody. Ale <laughs> wszystko to razem był to film taki jaskrawie, jaskrawo szydzący z telewizji. I to w tym momencie, kiedy telewizja właśnie próbowała jakby złamać siłę kina, no i w końcu go złamała w jakimś stopniu. Pamiętam z Fellinim, żeśmy gdzieś razem z Wajdą maszerowali w Rzymie po jakimś spotkaniu, nie wiem już co to było. Wiem, żeśmy doszli do Wita Marguta, potem żeśmy zaszli do Felliniego na jakąś kawę. I myśmy oczywiście opowiadali z przejęciem o naszych zmaganiach z cenzurą. A Fellini tak ironizował cały czas, mówiąc, właściwie wy tak mówicie, jak wy cierpicie, a ja wam tak zazdroszczę. Bo opowiadacie, że jakiś komitet centralny, najwyższa władza dyskutuje na temat dialogu w waszym filmie, że podejmuje jakieś decyzje, uchwały, żebyśmy by naszą pracą ktoś tak się interesował. To byłoby dla nas bardzo pochlebne, ale tak nie jest. W demokratycznym świecie politycy nie przejmują się tak bardzo tym, co mówią artyści, chociaż, prawdę mówiąc, może dlatego na tym właśnie politycy przegrywają, że nie rozumieją tego, co się dzieje w opinii publicznej. Natomiast Fellini pozostał mi w oczach jako człowiek tragiczny, bo pod koniec życia nie mógł zdobyć pieniędzy na swoje projekty. I z jednej strony na całym świecie były kawiarnie jego imienia, prawda, w Los Angeles duża kawiarnia Fellini, a tymczasem na to, żeby sfinansować jego następny projekt, potem jak kilka ostatnich jego filmów nie miało już takiego dobrego odbicia finansowego, a były drogie, tak jak Casanova czy Statek płynie. To były filmy dość kosztowne. Fellini zawsze przekraczał budżety i zawsze wchodził w taką wielką spektakularność, a to tu się nie udawało. I bardzo to było dla mnie takie pouczające, że w tym zawodzie nie ma takiego czegoś jak zdobyta pozycja, na którą można, na której można coś budować. No i tak to zostało potem z Giuliettą Masiną. Już po śmierci Federico spotykaliśmy się parę, parę razy. Ona bardzo miło wspominała, że była na zdjęciach w Polsce do niemieckiego filmu, który tu kręcono i tu była właśnie już pod innym reżyserem, zupełnie inaczej widziała nasz kraj. Ale była też no, dla Felliniego szalenie ważnym, ważnym wsparciem. Było to małżeństwo przedziwne, ale jednak była to partnerstwo takie na wysokim poziomie. Giulietta była bardzo inteligentną osobą, dobrze wykształconą, psychologiem i dzięki temu no, miała jakiś swój wielki udział w dziele Felliniego, nawet wtedy, kiedy w nim nie grała.